Bogu Rodzico, Dziewico, Królowo Polski i nasza Matko, stajemy przed Tobą w tej godzinie apelu jasnogórskiego, aby ponowić nasze zawierzenie się Tobie. Maryjo, Ty pragniesz, aby wypowiadane przez nas słowa zawsze wyrażały prawdę, a nie były, jak mówił święty Jan Paweł II, spętane egocentryzmem, kłamstwem, podstępem, może nawet nienawiścią lub pogardą dla innych. Wielki zamęt wprowadza człowiek w nasz ludzki świat, jeśli prawdę próbuje oddać na służbę kłamstwa. Jesteśmy świadkami, jak największe międzynarodowe środki masowego przekazu są oddane w służbie ateistycznej ideologii gender i LGBT, która jest totalnym zaprzeczeniem naukowej prawdy o naturze człowieka i objawionej prawdy o jego godności oraz świętości małżeństwa i rodziny. Nie możemy pozostać obojętni wobec faktu, że najważniejszym celem ideologii LGBT i gender jest całkowite zniszczenie chrześcijańskiego systemu wartości, małżeństwa, rodziny oraz Kościoła katolickiego. Coraz częstsze akty profanacji, kampania dezinformacji i nienawiści wymierzona w ludzi wierzących, duchowieństwo i Kościół katolicki przez medialne manipulacje, kłamstwa i oszczerstwa jest szczególnym sposobem walki z prawdą i Panem Bogiem. Kiedy oszczerca mówi źle i nieprawdziwie o drugim człowieku lub o Kościele, to jego głównym inspiratorem jest szatan, który jest kłamcą i ojcem kłamstwa. Dlatego papież Franciszek uświadomił nam, że ideologia gender i LGBT jest jednym z głównych przejawów zła we współczesnym świecie, że niszczy ona fundamenty naszej cywilizacji we wszystkich środowiskach i na wszystkich szczeblach edukacji. W wielu krajach ta ideologia stała się dyktaturą narzuconą jako jedyny styl życia, któremu wszyscy muszą się podporządkować. Prowadzi ona do całkowitej rozwiązłości seksualnej i strasznego duchowego zniewolenia przez siły zła.
Ojciec Święty Benedykt XVI ostrzega: homoseksualne pseudomałżeństwa, aborcja, in vitro to przejaw ducha antychrysta, który coraz silniej działa w świecie. A święty Jan Paweł II uświadamia nam, że stoimy wobec nadludzkiego, dramatycznego zmagania między złem i dobrem, między śmiercią i życiem, między kulturą śmierci i kulturą życia. Maryjo, Matko nasza, dziękujemy Ci za czasopismo Miłujcie się, które jest wydawane w 23 wersjach językowych i wysłane jest do 130 krajów w świecie. Maryjo, Matko nasza, dziękujemy Ci za ruch czystych serc, który zrodził się w redakcji czasopisma Miłujcie się. Poprzez naszą pracę redakcyjną i formację młodzieży i małżonków we wspólnotach Ruchu Czystych Serc pragniemy czynić wszystko, aby ludzkie sumienia, jak mówił święty Jan Paweł II, nie ulegały demoralizacji, aby nie poddawały się prądom moralnego permisywizmu, aby umiały odkryć wyzwalający charakter wskazań Ewangelii Bożych przykazań, aby umiały wybierać. Maryjo, Matko nasza, Ty jesteś ucieczką grzesznych. Wypraszaj nam u Syna swego uzdrowienie naszych sumień. Broni nas przed największym nieszczęściem, jakim jest demoralizacja i utrata wiary. Udziel łaski nawrócenia tym wszystkim, którzy walczą z Bogiem i demoralizują nasz naród. Zatroskana o wieczny los swoich dzieci, uświadamiasz nam, Maryjo, że szczególny atak złych mocy wymierzony jest w tę sferę naszego życia, która jest związana z płciowością i sakramentem małżeństwa. Maryjo, Ty nieustannie przypominasz nam objawioną prawdę, że człowiek jest świątynią Ducha Świętego, a jego płciowość jest sferą świętą. Dlatego Stwórca człowieka zarezerwował współżycie seksualne tylko dla kobiety i mężczyzny, którzy są w sakramentalnym związku małżeńskim.
Maryjo, wypraszaj dla wszystkich łaskę zrozumienia, jak wielkim zniszczeniem w sferze duchowej człowieka są grzechy nieczyste, że współżycie przedmałżeńskie, zdrada małżeńska, pornografia, akty homoseksualne, antykoncepcja i inne grzechy nieczystości zadają wielkie cierpienie Jezusowi i oddają ludzi w straszną niewolę sił zła. Maryjo, Matko nasza, wypraszaj małżonkom łaskę zrozumienia, że jedynym źródłem ich miłości jest Jezus Chrystus, rzeczywiście obecny w ich sakramencie małżeństwa, a główną przyczyną wszystkich nieszczęść i małżeńskich kryzysów jest trwanie w grzechach śmiertelnych i życie tak, jakby Bóg nie istniał. Małżonkowie tylko wtedy przezwyciężą wszystkie kryzysy, gdy będą natychmiast powstawać z każdego ciężkiego grzechu w sakramencie pokuty, wytrwale modlić się, przyjmować Jezusa w Komunii Świętej i adorować Go obecnego w Najświętszym Sakramencie. Maryjo, Ty pokazujesz nam, że Twój Syn Jezus Chrystus w swojej śmierci i zmartwychwstaniu definitywnie zniszczył dzieła diabła, a w swoim Kościele daje każdemu człowiekowi w sakramentach udział w swoim zwycięstwie. Maryjo, dziękujemy Ci, że nieustannie prowadzisz nas do Jezusa, który jest obecny w swoim Kościele, aby przebaczać nam grzechy, leczyć wszystkie rany serca, uwalniać z wszelkich zniewoleń i prowadzić prostą drogą do nieba. Matko nasza Maryjo, dziękujemy Ci, że nieustannie uświadamiasz nam, że tylko Jezus może uwolnić człowieka z przerażającej niewoli grzechu i śmierci, że tylko w Chrystusowym Kościele możemy odzyskać radość oraz wolność dzieci Bożych. Jeżeli czystym sercem będziemy przyjmować Jezusa w Komunii Świętej, adorować Go obecnego w Najświętszym Sakramencie, wtedy nie zwycięży nas nikt. Tylko przez ścisłe zjednoczenie z Chrystusem w niepokalanym sercu Maryi będziemy mogli skutecznie przeciwstawiać się wszelkim atakom sił zła.
Maryjo, Matko nasza, razem ze świętym Janem Pawłem II wołamy do Ciebie. Uratuj każdego człowieka w Polsce dla Chrystusa, a na okup za tę wielką łaskę przyjmij nas wszystkich, oddanych Tobie w macierzyńską niewolę miłości. Dajemy Ci całkowite prawo posługiwania się nami, aby uratowani byli wszyscy nasi bracia i siostry, aby odmieniło się oblicze polskiej ziemi, aby prawdziwie była ona królestwem Twoim i Twojego Syna. Amen.